Z basenu ile to by wyciągali. Tu pisze monety znalezione w żołądku Krysi. Tu monety z basenu po dwa tysiące pierwszym. I te wszystkie tutaj to.
No. Zabawki. Ty nawet aparat.
Pudełko, nie. Same pudełko.
Okulary, patrz mi się twoje.
Mhm.
Wciąż nie mają warunków, aby przetrwać. Więcej o morświnach i projektach ich ochrony dowiesz się na stronie internetowej.
Taras widokowy. Tylko pusty basen. Chyba napełniają, wiesz? O, winda jest. Sala kinowa?
Zawsze były w centrum zainteresowania nadbrzeżnych społeczności. Pojawiające się ławice ryb wzbudzały uwagę nie tylko rybaków. Nie wszystkich łowców łatwo było dostrzec. Obecność niektórych ujawniało dopiero spokojne, ciche morze. Wynurzały się bezszelestnie. Te najbliższe łodzi zdradzał głośny oddech. To morświny, dziś najbardziej samotni mieszkańcy Bałtyku, kiedyś także cenna rybacka zdobycz. Teraz, choć na morświny nikt już nie poluje, nadal giną. W pogoni za rybą nie wyczuwają rozpostartych podwodnych pułapek. Zaplątują się w połowowe narzędzia utkane z delikatnych jak włosy nylonowych nitek. Duszą się z braku powietrza. Przed laty Zatoka Gdańska i Pucka były znane z ich obfitości. Już w czternastym wieku wielki mistrz krzyżacki Winrych von Kniprode zobowiązał Helan do płacenia sobie rocznego podatku od złowionych morświnów. W osiemnastym i dziewiętnastym wieku ich bałtyccy łowcy zrzeszali się w cechach. Wytapiany tłuszcz ceniono w ludowej medycynie. Używano go także do impregnacji rybackiego skórzanego odzienia i uprzęży. Na miejskich straganach sprzedawano ich mięso, również na Targu Gdańskim. Na początku dwudziestego wieku bałtyckie delfiny, jak je wówczas nazywano, były tak liczne, że polskie władze premiowały złowienie lub zabicie zwierzęcia kwotą dwóch, a potem nawet pięciu złotych. Traktowano je wówczas jako konkurenta rybołówstwa oraz winowajcę niszczenia sieci. W Polsce akcja ta zaowocowała złowieniem w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego od kilkudziesięciu do nawet kilkuset osobników rocznie, choć zapewne nie wszystkie przypadki zgłaszano do rybackich urzędów. Dzisiaj ostały się nieliczne, są ściśle chronione. Bywa, że martwe, rozkładające się ciała morświnów znajdowane są na nadmorskich plażach.
Do rąk naukowców docierają zwykle dzięki współpracy rybaków. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt takich przypadków odnotowywano zaledwie jeden dwa rocznie. Później, gdy Stacja Morska Instytutu Oceanografii Uniwersytetu Gdańskiego rozpoczęła aktywne poszukiwania, okazało się, że zdarza się to znacznie częściej. W ciągu ostatnich dwudziestu lat do baz danych tej placówki wpisano ponad sto raportów o złowieniu, znalezieniu lub zaobserwowaniu morświna w strefie polskiego Bałtyku.